11 grudnia 2021 rok. Sezon narciarski w Rybnie został otwarty. Przyjechali tutaj miłośnicy białego szaleństwa z całego regionu, by spróbować swoich sił, by poćwiczyć przed innymi stokami narciarskimi. Jak się dowiedzieliśmy, oprócz dobrego humoru trzeba odrobinę przygotowania, ćwiczeń już od miesiąca, ale warto tu przyjechać, serdecznie polecamy to miejsce, zresztą zobaczcie sami.
Jazda po stoku jest bardzo przyjemna, tak? Obojętnie czy to narty, czy deska. Ja akurat preferuję deskę. Ale jest to bardzo fajne, bardzo fajne na początek, bardzo fajne na rozruch, na doskonalenie swoich umiejętności. Warunki są dobre. Ciężko zapewnić lepsze warunki tutaj gdzieś w okolicy. Jeździłem po stokach, nie wiem, na Mazurach, Mrągowo, Gołdap.
Specjalnie przyjechałem troszkę wcześniej, żeby być pierwszym. Poprzedni sezon byłem jednym z ostatnich, którzy tutaj zjeżdżali, więc oglądałem kamerkę już od kilku dni do porannej kawy i czekałem, kiedy to się wydarzy. No i spodziewam się, że wszystkie trasy będą otwarte i że zima dopisze. A dlaczego warto? Dlatego, że jest blisko od Białegostoku, od Warszawy, od Łomży, także jest super. Jak najbardziej. Także zapraszam tutaj wszystkich na rozgrzewkę przed Alpami. Jest to dobre miejsce, żeby nabrać wprawy.
Ja zaczynałem tu, jak jeszcze była ta stara górka na tych dwóch starych wyciągach, także było całkiem inaczej. W tej chwili człowiek pracuje, buduje, no jest klient, trzeba się rozwijać. Także cieszymy się z tego.
Generalnie już jak co roku rozpoczynamy w Rybnie. Mamy optymalną odległość, optymalna górka taka, żeby sobie rozpocząć sezon. No i dlatego tutaj przyjeżdżamy. Oczywiście, że warto, aczkolwiek ten, kto chce jeździć, to wie, że to jest praktycznie jedyny stok tutaj otwarty w okolicy. No i myślę, że tutaj wszyscy będą jeździć. Jak się przygotować? To już trzeba wcześniej się przygotowywać, z miesiąc wcześniej, żeby trochę rozruszać kości, jak ktoś nie jest aktywny fizycznie, jakimś rowerem nie jeździ czy coś, to już trzeba wcześniej.
Przyjechaliśmy na pierwsze jazdy, a zaczęliśmy z 3 lata temu? 3 lata temu. Warto. Strasznie wciągające.
Już się nie mogliśmy doczekać, zimę mamy piękną, to trzeba korzystać z tego, a słuchajcie, no jest miejsce wspaniałe tutaj na naszym terenie, no nie jest to wielka góra, ale troszeczkę pobawić się można, poszusować, no także no z wielką przyjemnością przyjeżdżam tutaj. Ja jeżdżę gdzieś z 5 lat teraz już tak systematycznie. Wcześniej jak byłem jeszcze młody, malutki byłem, no to wtedy trochę jeździłem, a później obowiązki zawodowe i tak dalej nie pozwalały mi na to, żeby jeździć. A teraz jestem na emeryturze i teraz znowu zacząłem poprawiać swoje możliwości narciarskie. Na południe Polski to jest dla nas wyprawa, poza tym na weekend czy tam na jeden dzień to nie ma sensu. A tutaj chwila wolna i można sobie jechać i szusować tutaj. No powiem, że no, ja jestem bardzo zadowolony.
Zaczynamy dzisiaj sezon, cieszymy się. Bardzo fajnie, pozytywnie, tak, tym bardziej, że to jest takie miejsce najbliżej Białegostoku, gdzie można potrenować troszkę, także cieszymy się, że jest.
To już będzie 15. sezon w tym roku. W tamtym roku mieliśmy 15-lecie. Także działamy dalej. Mieliśmy parę dni mrozów, także wykorzystaliśmy te dni. Było to dosłownie 4 dni tych mrozów i śnieżyliśmy całą dobę, dzień, noc. I udało się chociaż otworzyć jedną trasę i dwa wyciągi, dziecięcy i orczyków. Rozwinęliśmy się na tyle, że jest coraz większe zainteresowanie, także mamy już swoich stałych nawet klientów, którzy co rok przyjeżdżają, są bardzo zadowoleni i z roku na rok jest coraz większa frekwencja.
Na początku trzeba się odpowiednio ubrać, czyli klasycznie spodnie narciarskie, żeby wszystko się nie przemoczyć. <laughs> No i do nauki najlepiej po prostu instruktora. Zadzwonić się, umówić na naukę jazdy. Dzisiaj warunki są bardzo dobre, jest śnieg świeżo ubity. No i nie ma nic innego niż tylko jeździć.
Warto tu przyjechać, warto spróbować swoich sił. Póki co jest jedna trasa, można wypożyczyć sprzęt, można wynająć instruktora, a wszystko po to, żeby poczuć się jak na prawdziwym stoku narciarskim. Do zobaczenia!